Rosnące koszty gazu, prądu, a co za tym idzie inflacja i presja na podnoszenie płac powodują, że przedsiębiorcy jeszcze mocniej niż dotychczas pilnować muszą wydatków. Zdobyte w tym czasie doświadczenie uczy, że znacznie lepiej jest zapobiegać kryzysom, niż się z nimi mierzyć.
Oszczędność powinna dotyczyć pieniędzy, ale to nigdy nie jest oszczędność wprost. Digitalizacja to przede wszystkim czas, ale czas to pieniądz. A więc dzięki oszczędności na czasie przedsiębiorcy doskonale oszczędzają dzięki cyfryzacji.
Czy wiesz, że w opinii przedsiębiorców to właśnie oszczędność kosztów czterdzieści cztery procent oraz większa wydajność i efektywność czterdzieści trzy procent są dwiema największymi korzyściami, jakie uzyskuje firma inwestująca w cyfryzację swojego biznesu? W niepewnym otoczeniu biznesowym niezmiernie istotnym czynnikiem pozwalającym na przetrwanie i wzrost jest ciągłe wzmacnianie konkurencyjności oraz podnoszenie efektywności firmy i ograniczenie kosztów, a sama organizacja staje się przy tym bardziej eko. Jednym słowem, przy takich zmianach wszyscy wygrywają. Również Unia Europejska promuje zieloną transformację i jest zdecydowana stać się pierwszym na świecie blokiem państw neutralnych dla klimatu.
W najbliższym czasie pojawiać się będzie coraz więcej aktów unijnych, prawa europejskiego, które będzie zobowiązywać przedsiębiorców do tego, żeby stosować pewne określone standardy w zakresie E S G, czyli ochrony środowiska, standardów korporacyjnych i społecznych.
Zielona transformacja to nie tylko przeciwdziałanie zmianom klimatycznym, ale i oszczędność zasobów Twojej firmy, w tym przede wszystkim energii, czasu oraz pieniędzy. Dlatego bez wątpienia najważniejszy jest ten pierwszy krok, by zaryzykować i odważnie podejść do cyfryzacji swojej firmy. A biznesowy sukces warto uczcić szampanem, a może nawet Kir Royal?